Burmistrz jednego z miast, w którym panowały restrykcyjne obostrzenia rządowe, złamał zalecenia dotyczące kwarantanny. Gdy na miejscu pojawili się funkcjonariusze policji, mężczyzna ukrył się w trumnie i udawał martwego. Jak ustalono, urzędnik był wtedy pod wpływem alkoholu. O tym kuriozalnym wydarzeniu poinformował portal Polsat News. Burmistrz jednego z peruwiańskich miasteczek miał przez długi czas bagatelizować sytuację związaną z pandemią koronawirusa. Według relacji mieszkańców urzędnik nie traktował poważnie zagrożenia i zachowywał się w sposób niedopuszczalny. Niedawno doszło do kuriozalnej sytuacji z udziałem mężczyzny. Jak informuje Polsat News, burmistrz Tantary nie przestrzegał rządowych zaleceń. Od pewnego czasu Ameryka Południowa w bolesny sposób doświadcza skutków pandemii koronawirusa. Statystyki dotyczące Peru są bardzo niepokojące. Każdego dnia w kraju pojawia się coraz więcej osób zarażonych, których liczba przekroczyła już 108 tysięcy. Na COVID-19 zmarło już tam 3148 osób. Pijany burmistrz schował się w trumnie. Burmistrz peruwiańskiego miasteczka, Jaime Rolando Urbin Torres miał nie traktować poważnie zagrożeń, jakie wynikają z pandemii koronawirusa. Według Polsat News w Limie, stolicy Peru, 80% miejsc na oddziałach intensywnej terapii jest już zajętych. Chociaż w kraju wprowadzono godzinę policyjną, urzędnik postanowił spotkać się z przyjaciółmi. Jak się okazało, burmistrz wraz ze swoimi przyjaciółmi pił alkohol i bawił się w najlepsze aż do momentu, gdy na miejscu pojawiła się policja. Na widok funkcjonariuszy urzędnik zaczął uciekać. Jaime Rolando Urbin Torres postanowił, że ukryje się w trumnie i będzie udawał martwego.
Jednak służby nie dały się oszukać i zatrzymały burmistrza, który był pod wpływem alkoholu. 2. Z relacji mieszkańców wynika, że burmistrz nie wdrożył odpowiednich środków bezpieczeństwa w peruwiańskim mieście. Nie ustalono jeszcze, skąd urzędnik i jego przyjaciele mieli trumnę. Zachowanie mężczyzny oburzyło lokalną społeczność, która w ostatnim czasie została bardzo doświadczona pandemią koronawirusa. Niedawno pisaliśmy o źródło, Polsat News.